Projekt Lady, y, jak to wygląda logistycznie? Y, Rozumiem, że Henio towarzyszy ci na planie i pozwala spokojnie mamie popracować.
Cała rodzina towarzyszy mi na planie i to jest ogromna zasługa moich producentów i stacji. Ja bardzo dziękuję Golden Media i bardzo dziękuję stacji T V N za to, że rozumieją tą zmieniającą się sytuację i, i młoda mama, mama karmiąca ma swoje wymagania i po prostu zrobiono naprawdę wszystko, co się dało, żeby zrobić mi komfort na planie. Przenieśliśmy się na plan z całą rodziną. Rozalin, bo tam są kręcone zdjęcia, z pięknym pałacem, pięknym parkiem i przenieśliśmy się na ten czas w takie bajkowe miejsce i faktycznie mam jedną aktywność zawodową dziennie i karmię Henia, więc ona nie może trwać dłużej niż trzy godziny. I dzięki temu udaje mi się łączyć tą pracę zawodową z, z, z wychowaniem małego Henia.
A czy masz już faworytkę, jeśli chodzi o uczestniczki?
To będzie w ogóle, to będzie moja ulubiona edycja. Ona jest taka, ten casting był inny i, i te dziewczyny są inne i, i takie, tu jest bardzo dużo na temat wartości, na temat uczuć. Mam nadzieję, że widzom też się to spodoba.
Co byś poradziła wszystkim uczestniczkom?
Co bym poradziła? No przede wszystkim, żeby były sobą i nikogo nie udawały, żeby dobrze się bawiły, bo to jest fenomenalna przygoda. No i na pewno dla niektórych z nich spełnienie najskrytszych marzeń. Bycie w telewizji, spotkać Małgosię Rozenek to jest coś wyjątkowego, więc muszą to doceniać. No i przede wszystkim bawić się dobrze.
Z perspektywy czasu rozumiem, że podjęłabyś taką samą decyzję i zgłosiła się do projektu.
Oczywiście, jak najbardziej tak. Zgłosiłabym się. E, nie żałuję żadnej decyzji, e, którą podjęłam do tej pory, tak więc e, no, spełnienie moich najskrytszych marzeń. E, Projekt Lady otworzył mi e, drzwi e, naprawdę na wiele możliwości i korzystam z tego, póki, póki mogę, póki mam siłę i werwę, to nie zamierzam się poddać tak szybko.